Mogę udowodnić zaraz rekordy szkoły w bieganiu i ochroniarz nie zdąży mnie złapać.
Już udowodniłeś w walce z Malczyńskim, jak przed nim spierdala.
I ochroniarz mnie nie zdąży złapać.
Oj, drodzy, drodzy Państwo! Spojrzą sobie w oczy.
Srańcu, któremu kurwa koledzy konia.
Chłopie, no jesteś ty, kurwa, i dostaniesz wpierdoli.
Ja miałem wtedy 19 lat, jak go rozkurwiłem na jego terenie, ale mimo wtedy...
I uciekłeś.
<laughs> Nie, nie uciekałem przed tobą, poszedłem po prostu na pokój taksówek i jeszcze nas twój były kolega Białas mijał i niczego nie było, nie było żadnej awantury.
Uciekłeś. Uciekłeś z klubu na postój taksówek, tak jak przed chwilą się przyznałeś. No.
Nie, po prostu wyszedłem, stary, bo wygrałem hajs i poszedłem go rozjebać, a ty siedziałeś jak pizda na tym backstage'u i ćpałeś, no to była między nami różnica.
A ty siedzisz jak ta pizda do dzisiaj.
Teraz będziesz miał okazję spotkać się z nim w oktagonie. Czy chcesz coś komuś udowodnić, czy robisz to dla siebie?
Robię to tylko i wyłącznie dla siebie. A może jeszcze dla niego malutka lekcja.
I dla pieniędzy, nie?
Przy okazji też, no, na każdej cipce się zarabia, nie?
No i co? I ukrzyżujemy tą dziwkę w ringu. <laughs> No bo sorry, z całym szacunkiem, ale to jest jedyna osoba, z którą jest u mnie totalnie zła krew. Nazywam go dziwką, bo był zawsze taką dziwką YouTube'a. Wypromował go Rafatus i cała reszta. Bił tam innych YouTuberów z kolegami, wrzucał filmiki. No, jest totalnym śmieciem, ja go pogrążę i za to całą krzywdę, którą wszystkim wyrządził, w tym również mi, no po prostu go spiorę i tyle.
Adrianie, no musisz się do tego jakoś odnieść, nie pozwolimy, żeby to tak zostało.
No najmniejszy pies zawsze najgłośniej szczeka. No ja za te słowa go rozliczę, obiecuję za to. No po prostu, no ja wam powiem tak, no jeżeli chodzi o tą osobę, jest między nami prawdziwa zła krew, no to jest rzep, który się doczepił do mojej dupy po prostu, żeruje na mnie już od roku czasu i zamknę mu w końcu tą mordę.
6 razy 6. No tak jak mówię, jest moją dziwką, więc zatańczę, jak mu zagram. No i co mogę powiedzieć tutaj jeszcze? No zobaczymy następne pytania. Zaraz się rozkręcę, bo ja jak tego gościa widzę, to już jestem zagotowany. Mogę udowodnić zaraz rekordy szkoły w bieganiu i ochroniarz nie zdąży mnie złapać.
Już udowodniłeś w walce z Malczyńskim, jak przed nim spierdala.
I ochroniarz mnie nie zdąży złapać, zanim mu je pierdolnę już teraz.
Przecież udowodniłeś już te swoje <laughs> wyniki w bieganiu, jak uciekałeś przed Dawidem w ringu.
No właśnie mówię, że zaraz mogę udowodnić i ochroniarz nie zdąży mnie złapać, zanim ci wypierdolę. No a za ty co pokażesz?
Obsrany.
Masz jedną pizdę między nogami, drugą pod okiem, a jeszcze będziesz miał trzecią po walce.
Okej.
I ogólnie to <laughs> mam dla widzów taką zabawę fajną. Jebać Polaka, czat spam JP, bo jest pizdą. Elo.
Dobrze. Kubańczyk, pytanie do ciebie.
Analizowaliśmy sobie tą walkę z moim trenerem. Nie będę zdradzał tutaj na co będę uważał, jaki będzie mój game plan. Mam nadzieję tylko, że bąbelek nie pęknie.
Boxdel, jak się odniesiesz do tych słów?
No. Będę starał się ciebie rozjebać, nie?
Michaś, czekam. <laughs>
Jak masz wadę wymowy, to chociaż słuchaj, kurwa, dobrze. Powiedziałem o tobie, że znam twoje zamiary, że chcesz się, kurwa, przytulać, więc kurwa zamknij mordę i kurwa przyjąłeś walkę, więc kurwa walczymy i będziesz tam rozjebany, chłopie.
Słuchaj, to tobie koledzy konia walą, pedale zwykłe. To tobie koledzy konia walą. Tak, i słuchajcie. Oczywiście, tak? Dobra, bo Wojtek...
Powiedziałeś, że się ciebie bałem, no to kurwa, no to walczymy 22 czerwca, to jak się boję, kurwa, że dostałem kontrakt bez rywala?
Tak.
No powiedziałem, że kurwa byle kogo mi dadzą, kurwa.
Tak. O srańcu, któremu kurwa któremu koledzy konia walą.
Chłopie, no jesteś ty, kurwa, i dostaniesz w pierdol i będziesz wyjaśniony i się, kurwa, skończą twoje, kurwa, wiesz, wymysły, kurwa, debilu jebany, który chodzi, kurwa, w podróbkach Plaina, gdzie, kurwa, kolekcji nawet takiej nie było.
Dobra, już nie zagłuszaj, już nie zagłuszaj.
Ciuchy nosi takie, kurwa, gdzie kolekcji nawet takiej nie było, a on, kurwa, nosi Plainy, kurwa, takie.
W błędzie teraz chodzę.
No debil w chuj, kurwa.
No.
Jak można, kurwa, nosić, w ogóle nie ma w kolekcji takich ciuchów, a on, kurwa, nosi i się lansuje, że jest, kurwa, zaroba zjebany.
Słuchajcie. Słuchajcie.
No debilem trzeba być w chuj, kurwa.
Nie zaglądaj do mojego portfela, bo jeszcze daleko ci do tego.
A więc panie i panowie, face to face już 22 czerwca spotkają się w oktagonie w Częstochowie. A tymczasem teraz spojrzą sobie w oczy. Tutaj wymiana cierpkich słów pomiędzy fighterami. Dobrze, co cię tak rozbawiło, Adrianie?
Bo mu gino wyjebało.
Jeszcze raz?
Ej, ale...
Gino mu wyjebało.
No tak, najprostszy humor jest często najlepszy.
A tak szczerze, to coś dodam, to strasznie mu jebało z ryja, nie? Naprawdę. Przysięgam wam, jak się do mnie odzywał, to pierdoliło mu czymś.
Jadłem łososia przed chwilą, możliwe.
Dzięki nam masz możliwość promowania wódki na swoim Instagramie.
Zajebiście, zajebiście.
Jeżeli wiesz, to sam tak powiedziałeś, głównie oglądało akcję z Klauna z Koszalina dzieci. A ty jakiś czas później promujesz wódkę i jeszcze wmawiasz, że my jesteśmy pazerni na pieniądze. Człowieku, weź się zastanów nad tym, co ty w ogóle mówisz, nie?
Jestem dorosłą osobą i mogę promować wódkę. Tak też uważam. I nie zachęcam młodocianych do spożywania alkoholu, więc nie rozumiem, w czym problem.
No, jednak pokazujesz się z tą wódką publicznie na Instagramie, który zbudowałeś głównie na dzieciach.
Szkoda, że ty piksy kupujesz w Koszalinie w Cezarze.
Ja piksy? Aktualnie mogę powiedzieć ci, że nigdy w życiu nawet nie spróbowałem czegoś takiego.
Zdarzało mi się zapalić czasami. Takich twardszych narkotyków nigdy nie dotykałem, nie wiem skąd masz takie informacje.
Proszę, tutaj mam dla ciebie przepiękny prezencik, wielki słownik poprawnej polszczyzny. Poprawnej polszczyzny, bo ty masz zawsze tylko na wszystko wywalone. Więc tu jest dla ciebie przepiękny prezencik.
Puść to.
<laughs> No pięknie, przepiękną polszczyzną rzucasz.
Usiądź na miejscu.
Ajajajajaj, cóż za klasa, cóż za kultura. Nice!
Ja na przykład trenuję dopiero od 2 tygodni. Słyszałem, że Meduza trenuje już od jakiegoś czasu. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ciężko.
Kurczę, nieładnie okłamywać swoich widzów, nieładnie swoich widzów okłamywać. Mam swoje źródła, mieszkam niedaleko Koszalina i wiem, że masz przeszłość z zapasami. No, powiem ci, nieładnie grasz, bardzo nieładnie grasz, ale...
Fajnie wiedzieć. Fajnie wiedzieć.
No. Tak samo jak z piksami, wariacie, ale tutaj ja mówię akurat prawdę.
A skąd masz takie informacje?
A wiesz, ja nie jestem taką fałszywą osobą jak ty, że się włamujesz ziomkowi na Facebooka i go kontrolujesz, tylko ja jednak jestem osobą, która...
To jeżeli chodzi już o Tomka Atencjusza, to niech Tomek nie rozpowiada też głupot, bo ja się nikomu nie włamałem na Facebooka, tylko mam po prostu informacje.
A nie, jeżeli to jest... Dobra, dobra, nie poruszamy tego tematu. Jeżeli jest to dla ciebie niewygodne, ja zakończam temat.
No to nie jest dla mnie niewygodne. Mam to w dupie. Tak samo go.
Okej.
Czy czujesz presję związaną z tym, że w swojej pierwszej walce będą na ciebie zwrócone oczy milionów ludzi? Bo to będą oczy milionów ludzi, tak.
Uuu, o nie, ja tego nie lubię, ja się tego boję.
Mhm.
<laughs> Czy co? Czy czuję presję?
Czy czujesz presję związaną z tym, że w twojej pierwszej walce zaczynasz jakby nie.
Przecież do takich momentów ja się szykowałam całe życie.
Mhm.
Ja jestem osobą profesjonalną, ja jestem osobą, która jest zawodowcem. To jest mój zawód, ludzie. To jest mój zawód, to jest moja praca. Ja ją wykonuję na 100%. Więc ja jestem przygotowana na 100% do wszystkiego, co robię. Do tej konferencji, do tej gali, do treningów. Zobaczcie, jak ja trenuję. Serio. Mnie szykują jak na Mistrzostwa Świata. Hello! <laughs> Co macie takie smutne miny wszyscy tutaj?
Okej, Marto, pytanie do ciebie. Słyszysz, jak bardzo pewna siebie jest twoja przeciwniczka. Czy ty także będziesz gotowa na mistrzowski poziom w oktagonie?
Słuchaj, tak, słyszę to. Esmeralda tak samo mówiła, że w pierwszej rundzie mnie znokautuje, także czekamy, zobaczymy, na tym zakończę.
W jakim centymetrze ja jestem podobna do Esmeraldy? W jakim? Ludzie. Z której strony?
W gębie, wiesz?
Z której strony? Ta elokwencja? Ta dojrzałość? To doświadczenie? Z której strony? Come on, people!
Wojtek.
I myślę, że naprawdę idzie wszystko w świetnym kierunku. Infrastruktura w tej chwili jest naprawdę mocna. O, <laughs> właśnie.
<laughs> To piękna ironia.
Ale klimacik, wow!
Ktoś tutaj światełko wyłączył.
Po prostu jak na
To jest ten
W idealnym
zawołanie.
klimat!
momencie.
Korki poszły. Widelce w dłoń.
W idealnym momencie.
Im ciemniej, tym przyjemniej. Ojoj.
Uważaj, nie bij go.
Moi drodzy, problemy techniczne, to wszystko idzie live, to się dzieje na żywo. Nie wiem, czy w takiej sytuacji kontynuować, czy...
Coś się stało ze światełkiem, ale...
Ale za chwileczkę wszyscy wyciągną telefony i pójdzie światełko do nieba.
No po prostu w idealnym momencie.
Może wjechać kolejny prezent, poproszę.
Wjechać. U. Jakiś to torcik czy coś? Czy... Oho, ho, no to rzeczywiście.
Idzie, idzie, idzie. Więc tak, ja przyjechałam tutaj zapewne, wiecie, złotą furą i mam także dla Marty złoty pojazd. To jest, proszę, balkonik, który będzie mogła użyć po walce. Ciuch, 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 ciuch. To dla ciebie, Marta.
Marto, jak się do tego odniesiesz, bo widzę, że w sensie, no cięż...
Mam ci podać, żebyś rzuciła?
Żałosne.
Marto, co zrobisz w oktagonie, żebyś to właśnie ty została tą zwyciężczynią, bo jak wiadomo, uważasz się za jedną z, w sensie uważasz się za królowę Instagrama, prawda?
Wiesz co zrobię w oktagonie? Postawię po prostu na swoją masę. Tym załatwiłam Esmeraldę, więc może i tym razem się uda.
Zwalcujesz mnie?
Zwalcuję cię.
Poturlasz się na mnie?
Tak, wjadę w ciebie, wiesz?
<laughs> O tak, o tak.
Okej, okej.
Marta, przypominam ci o słowniku. Przypominam o słowniku. Zajrzyj.
Wsadź go sobie w dupę.
No i powtarza się, no i powtarza się.
A może właśnie w tym jest ta moc, że mówi mało, ale jak już coś powie...
Nie, to już jest nudne, coś nowego trzeba było wymyśleć.
Może nudna, ale dla ciebie, wiesz? Przypominam ci, że to ty jesteś seksmasterką i to ty wsadzasz sobie podobne przedmioty w dupę!
Ale powinnaś... Wow! Dalej, dalej, come on, głośniej, głośniej!
Nie, kurwa, do lachy, naprawdę.
Widzę tylko, że publiczność twoja się... Teraz tak,
Srak!
jeśli chodzi o seksmasterkę, jak już mówiłam, jest legendą internetu, zainspirowała wielu twórców, wielu twórców motywowało się tym, kim, jakby kogo tworzyłam wtedy.
Wielu, naprawdę, jesteś wielką osobowością, zesrałam się.
Także Marta! Także Marta! Byłam wielką inspiracją dla Marty.
I dalej jesteś! Walę sobie konia do twoich zdjęć, jak większość twoich fanów!
To, co zrobię z Martą w oktagonie. <laughs>
Oj, drodzy Państwo,
Come on! Mokry orgazm miałaś, widzę.
Rzeczywiście jest dosyć mokro. Dobrze, drogie panie, no to już dzisiaj dym.
Widzę, że no niestety intelektualnie Marta nie podołała temu. Po prostu nie podołała. Nie ma tych ripost, nie ma tych argumentów, nie jest wygadana.
Nie jesteś tego warta. Bitch, nie chcę się z tobą gadać, jakbyś nie zauważyła. Produkujesz się i produkujesz. Zamknij kurwa ten ryj. Ty też, naprawdę!
Marta, ale teraz, ale teraz wszyscy widzą, jaka ty jesteś naprawdę. Nie masz nic do powiedzenia. Nie, no, po prostu, no, co to jest za poziom?
Nie chce mi się z tobą gadać, kobieto!
To nie jest poziom. To nie ma klasy w sobie.
No i zajebiście, ważne, że ty masz klasę.
Żadnej.
Peace yo, trzymaj się.
Żadnej, więc już nie mogę doczekać się tej waleczki. I mam nadzieję, że po tej konferencji przyspieszysz treningi ze 3, może 4 w ciągu dnia.
Nie, pójdę się naćpać specjalnie dla ciebie.
Może wtedy będziesz miała odwagę do mówienia czegoś więcej niż tylko kilka słów.
Mystic drumming and the new genres be summoning. That face mixed with that hip hop, and I'm a tip top position. No flip flop and no pit stop, 'cause I'm with the rock and he with me. No tip top and no switches. Let the top back, let the sun in, 'cause he riding with it. You get it.